Tak więc z tym, co powiedziałem przed chwilą, może coś być. I głowa. Szybciej. Dobra. Ale do tego pokoju to pozwolę sobie wejść. Amunicja. Amunicja. Tutaj nic. Pięknie, roślinka. A w szafce coś może będzie? Kasa. 150. A zawsze coś. Tutaj. 0. Skrzynka. Amunicja. Oj, to źle wróży. Naprawdę to źle wróży. Pięknie, setka. Tutaj jest max.
Welcome!
Sprzedam ci to, co zebrałem.
Got a selection of what are you selling?
Zostaje, o.
Ah, <laughs> thank you. Ah, <laughs> what are you buying?
Ile kosztowała kusza? O.
Come back anytime.
No, wrócić na pewno wrócę, tylko muszę trochę pooszczędzać. A tak po prawdzie to po prostu pozbierać. Ja już pozwolę się sobie przyszykować. Właśnie. O tym, kurde, mówiłem.
Allí está. Allí está.
Szybko!
Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir, morir es vivir.
O, jak dobrze, że te drzwi są otwarte.
Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir, morir es morir es vivir, morir es vivir, morir.
Oni tutaj przyjdą, czy nie przyjdą? Idą.
Morir es vivir, morir es vivir.
Oż kurde!
Morir es vivir.
Nie sądziłem, że on tu przyleci.
Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir, morir es vivir.
Tylko żeby mi zaraz ktoś za plecami nie wyskoczył.
Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir, morir es vivir.
Odwróć się pleckami do mnie.
Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir, morir es vivir.
Ja sobie pozwolę właśnie wywalić mu w plery z shotguna.
Morir es vivir, morir es vivir.
Tylko że on sam mi to skutecznie uniemożliwia.
Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir, morir es vivir.
Przepraszam, że tak ta walka wygląda, ale Ada nie miałaby w inny sposób szans. Idiota. Ile dostanę? Rubin, czyli 10 tysięcy. 59. Kusza kosztuje 70.
Morir es vivir, morir es vivir. Morir es vivir, morir es vivir.
Z czego ty się tam śmiejesz, to ja nie wiem.
Morir es vivir, morir es vivir.
Dawaj kasę. Albo amunicję do pistoletu. I teraz tak, tu nie. Ale tutaj, o, pięknie. Okej, dobra, jeśli oni tutaj będą spadać tak cały czas, to to nie ma najmniejszego sensu. Muszę się dostać tam, a drzwi są zamknięte. O co chodzi?
¡Mátalo!
Czy ja ciebie jeszcze muszę zarżnąć, żeby te drzwi się otworzyły?
Morir es vivir, morir es vivir.
Nie. Chyba czegoś brakuje, nieprawdaż? Tutaj nic nie ma. Ups. Coś tam zostawił. Amunicję, amunicję, ammo, ammo, ammo. Czyli w takim układzie, skoro tutaj nie możemy się przedostać, bo musimy pozyskać jakiś klucz. A, tam muszę się dostać. Fuck. No dobra. Czyli nie chciałem tam iść, ale tak czy siak muszę. Skorzystamy ze skrótu. Czyli tędy. Nie będę biegał jak głupi dookoła. W sumie teraz, chłopie, mogę ci ten rubin sprzedać.
Welcome. Got a selection of what are you selling?
Tu jest.
Ah. <laughs> Thank you.
63, 7 tysięcy brakuje, tak?
What are you buying?
Mhm.
Come back anytime.
No, czyli za chwilę to uzbieramy. Tutaj jeszcze mamy beczki, co tutaj jest amunicja do pistoletu, dobra. Amunicja do pistoletu. Drzwi czy korytarz? Drzwi czy korytarz? Czyli tędy.
Postaram się ciebie powalić w taki oto sposób. Albo w taki. Leżeć. No i tak ma być. Noż kurde. Kto cię zapraszał? Jeszcze się tam jakiś piekli, ups. Ktoś tu jeszcze jest? Oj, są. I ja się nie będę z wami cackał. Tamten to już w ogóle głowę stracił na samym początku. Coś tutaj może znajdę? Nie. Leon wszystko wygrzebał. Ham. No Ada, wiemy jak to się skończy. No właśnie. Ho, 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 cześć.
Aplastar. Sí, quiero matar.
Ci się już tam za bardzo podekscytowali. Klepsydra?
Morir es vivir, morir es vivir.
Czy ja tutaj miałem się dostać? Tak.
Morir es vivir. Ya es hora de aplastar. Sí, quiero.
O, spadamy, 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 spadamy. Chyba że nie jest ich za dużo. A, szkoda amunicji. Ja postaram się tej klepsydry nie sprzedawać. Najpierw pójdę do tego pomieszczenia, które tam było i spróbuję ją wsadzić do tej skrzynki. Cześć. Dobra, mam nadzieję, że chodzi o tą klepsydrę właśnie. Dobra, nikt nie spadł. Dokładnie o nią chodzi.
Ada. No. Teraz chyba będzie tak galeryjka mała. Dokładnie i słychać już bitwa, strzał.
Leon, I'm sorry, but I can't be seen with you.
Morir es vivir, morir es vivir, morir es vivir.
Wow!
Morir es vivir, morir es vivir.
Tu jesteśmy chyba bezpieczni. O, szybko padliście.
Morir es vivir, morir es vivir.
Chętnie zszedłbym tam na dół, ale nie. No, znowu tarczownik, serio. No ten na szczęście ma zeza. Nic tu ciekawego nie ma. Oprócz tego. Tutaj coś może będzie? Nie. Nie ma go tu! Co za chamstwo. Daleko jeszcze do tego miejsca, gdzie mamy się dostać? O fuck. Powrót. Powrót. Przepraszam bardzo, ale nie podaruję skarbu. Ja chcę kuszę. Ten skarb jest gdzie? Za naszymi plecami. Na dole?
A, chciałaś się ukryć. Nie ma tak łatwo. Już te wazony sobie daruję. Nie będę przedłużał. Tak, tak, ty sobie tam strzelaj. Zapewne już tak czy siak wymordowałeś wszystkich przeciwników, ale cóż. Skrypt gry to skrypt gry. Czy ja mogę z tego skorzystać? Nie, nie mogę z tego skorzystać. W takim układzie zniszczę ci wszystkie wazoniki, w których oczywiście nic nie będzie. Gdzie ja tutaj dokładnie muszę się dostać? Miejsce za moimi plecami.
Leon! I got it.
Louis!
Now that I have the sample, you serve me no purpose.
Sadler!
My boy Salazar will make sure you follow the same fate.
Obiecanki, cacanki.
Stay with me, Louis.
I am a researcher, hired by Sadler. He found out what I was up to. <laughs>
Don't talk.
Here. It should suppress growth of the parasite. The sample. Sadler took it. You have to get it back.
Louis! Louis!
I found Luis. Unfortunately, a bit too late.
Did you retrieve the sample?
No, Sadler has it.
There will be another time. Have you had a chance to eliminate Leon?
Not yet.
If that's the case, then maybe we can capitalize on his little lucky streak. Take advantage of the distraction he is causing for Sadler and his followers to retrieve the sample.
Koniec rozdziału. Tak, no niestety raz zostaliśmy zabici.
Jack Krauser has been the subject of extensive study and research by the organization. His skills and personality have been tested both on and off the battlefield. If he weren't the best, he would become a liability that would jeopardize the rest of us. My conclusion? He's a great soldier. No more, no less. As long as he's well compensated, he shouldn't cause any problems for us. If he does start to get restless, I can take care of him. I've studied his combat style and can deal with that arm of his if necessary. Krauser answers directly to Wesker, and it was Wesker who decided that Krauser should be sent to spy on the cult. He also decided to send me along. I wonder if it wasn't to keep an eye on Krauser. No doubt Krauser has already fallen to the temptation of Las Plagas and the power they represent. This could have dire consequences for the organization. On some level, however, this may be a necessary development, as his role is to disrupt this farce of a play. That said, the stage and its players will ultimately come crashing down in the end. Bad luck for him. But he'll play the patsy in the end and take the fall for all of us. That's why I need to make sure things keep going exactly as they are.
Oczywiście, że zapiszę. I w tym momencie również się z wami pożegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.